To ważne, że Jawor pamięta, że chce pamiętać o tych bardzo ważnych momentach w dziejach naszej historii, o bohaterach Powstania Warszawskiego. Połączyliśmy się z całym krajem, z Warszawą w piękny, patriotyczny sposób. Tę okrągłą rocznicę uczciliśmy tutaj w sercu naszego miasta. Były i śpiewy naszych mieszkańców, byli młodsi i starsi. To bardzo budujące. Cieszy nas to niezwykle, że e, takie momenty, które powinny nas jednoczyć, mają tutaj miejsce i w ten sposób oddawajmy hołd, pamiętajmy o tych, co polegli, o tych, co żyją, bo przecież oni są, i miłujmy w ten sposób pokój.
No, specjalnie. <laughs> Przyjechałem zobaczyć, posłuchać.
Czas się na chwilę zatrzymał.
Zatrzymał.
Całą rodziną przyjechaliśmy, z Legnicy nawet. Przyjechaliśmy do Jawora na uczczenie Powstania Warszawskiego.
Specjalnie, proszę pana. Taka rocznica, że trzeba uczcić.
Ja tak często chodzę na imprezy, no i co roku jest i patrzę jeszcze ta impreza tutaj jest. No nie było to łatwo z Niemcami, nie, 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 nie. Niemcy byli bez prawa, co chcieli robili, strzelali, ro, różne rzeczy tam. No impreza jest, no pamiętamy, co nam krzywdy narobili.
Oczywiście, że przyszliśmy specjalnie w tym celu.
O siedemnastej czas się zatrzymał.
No jak najbardziej, to jest rutyna i trzeba po prostu, jak jesteśmy Polakami i pewne rzeczy nas obowiązują. Są prawa i obowiązki, tak?
Zawsze przychodzimy, tak. Zawsze. Kto ma pamiętać, jeśli nie my?
Właściwie to sam jestem zaskoczony to, jak licznie zebraliśmy się tutaj dzisiaj, zwłaszcza ci nasi najmłodsi członkowie, czyli zuchy od szóstego roku życia tak naprawdę. Było nas około trzydziestu osób i wszyscy zebraliśmy się tutaj w jednym celu, żeby właśnie uczcić pamięć tutaj poległych powstańców i wszystkich walczących w Powstaniu Warszawskim.